Witam wszystkich, którzy obserwują mój kanał. Auto było już zapowiadane w ubiegłym miesiącu, że przyjedzie taki samochód z Niemiec. Przyjechał. Prawdopodobnie jest to najfajniejszy samochód przełomu tych dwóch miesięcy. No sami ocenicie, no ja tutaj nie będę też chwalił, każdy ma swoje zdanie. W każdym razie Ford Mondeo Titanium S, najbardziej poszukiwana wersja wyposażenia, samochód z roku 11, pierwsza ręka, pełny serwis ASO Ford. W tym egzemplarzu akurat mamy tą większą lotkę. Samochód jest moim przynajmniej zdaniem najlepszym przykładem zdroworozsądkowego podejścia do samochodu. Właściciel jeździł tym samochodem przez 10 lat. Przez te 10 lat jeździł ze wszystkim do Forda, inwestował w samochód to, co trzeba było inwestować. I co najważniejsze, na sam koniec nie oddał go na arabski śmietnik, na eksport, tylko do bardzo dobrego komisu mojego znajomego. No i tyle. Sami ocencie. Tak wyglądają tarcze. Opony mamy Pirelli z 10 tygodnia 2021 roku. Jak widać, świeżaki. Przejdziemy teraz do wnętrza. Nie wiem, czy to nagranie dobrze to pokazuje, że samochód nie posiada absolutnie żadnych śladów użytkowania. Newralgiczne punkty dla Mondeo, czyli boczki foteli bez śladów użytkowania. To samo mogę powiedzieć o kierownicy, która wyjątkowo nie jest w ogóle wyeksploatowana.
Często rzeczoznawcy internetowi, którzy potrafią oceniać przebieg, wyceniać cenę pojazdu na podstawie zdjęć zobaczonych gdzieś na grupie w internecie, no mogliby tutaj uwierzyć, że samochód ma przejechane 100 tysięcy kilometrów. Jak widać nie ma, bo jest 356. Jest to taka, można powiedzieć, chora polska mentalność. Każdy ma inną wagę, inne dłonie, inną biżuterię nosi, inne rękawiczki. Samo podejście dbania o samochód też jest inne. Mam tu na myśli pielęgnowanie skóry i tak dalej. Nie ma dwóch takich samych samochodów i nie ma dwóch takich samych ludzi. Także ocenianie samochodu i jego przebiegu przez wnętrze jest totalną bzdurą. Jak widzicie, tutaj samochód ma ponad 350 tysięcy kilometrów i wygląda, jakby miał 50. Sam miałem auto, które miało przebiegu 260 tysięcy kilometrów. Takie same Mondeo i było bardziej zużyte. Także jest to kwestia dbania, a nie przebiegu. Przejdziemy teraz do historii samochodu. Jak wiadomo, na polskim Otomoto każdy oferowany pojazd jest od pierwszego właściciela, a większość ludzi to łyka. Bo tak pan w Ostrowi Mazowieckiej czy w Płocku napisał albo powiedział. Patrzy się zawsze na kartę pojazdu. Tutaj auto zostało pierwszy raz zarejestrowane 6 czerwca 2011 roku przez tego oto dżentelmena, który po miesiącu zmienił jedynie tablice rejestracyjne, numer rejestracyjny. Tak, natomiast dane są, jak widać, te same. Później już auto nie zostało przerejestrowane, także mamy pierwszego właściciela od nowości, który tym oto pojazdem od początku do końca jeździł do autoryzowanego serwisu Forda. Ostatni wpis w książce mamy przy przebiegu 330 tysięcy kilometrów w grudniu ubiegłego roku. Oczywiście w jednym i tym samym ASO Forda. Jednak nie była to ostatnia wizyta tego auta w ASO, co Wam pokażę w tej chwili.
Przy przebiegu 237 tysięcy kilometrów w lutym 2018 roku został wymieniony rozrząd. Ostatnia wizyta w autoryzowanym serwisie Forda miała miejsce 23 sierpnia tego roku przy przebiegu 353 tysiące kilometrów, gdzie auto przeszło serwis olejowy. Na temat tych kół powiedziałem, jeszcze raz do nich wracam, uważam, że są piękne, dziewiętnastki, opona Pirelli nowa z tego roku. Nie chcę wiedzieć, jaka jest wartość takiego zestawu. I dla zdecydowanego klienta mamy komplet kół zimowych na alufelgach z prawie nowymi oponami marki Goodyear, ale podkreślam to jeszcze raz, jest to gift dla konkretnego i zdecydowanego klienta, nie dla marudy. Na koniec przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Maska mamy stówka, 110, 80, 90, 90, 110, stówka. Klapy wiadomo nie zmierzymy, bo jest z tworzywa. I lecimy w stronę prawą. Reasumując, jeżeli chodzi o stan lakierniczy, wszystkie elementy blacharskie są w oryginalnym lakierze. Tutaj mam taką informację też dla osób zainteresowanych. Poprzedni właściciel powiedział mojemu znajomemu w komisie, że przedni zderzak był w przeszłości wymieniany. Jakaś tam obcierka, czy może krawężnik. W każdym razie na pewno ten zderzak jest wymieniony. Podsumowując, pierwsza ręka, samochód bezwypadkowy, oryginalny lakier, do końca serwisowany w serwisie Forda, autoryzowanym.
No a jak ktoś już dbał o ten samochód, jeżdżąc tak naprawdę starym samochodem do ASO do końca, świadczy o tym egzemplarzu. Moim zdaniem w samych superlatywach można się wypowiadać na temat tego egzemplarza i trudno tych samochodów, trudno taki samochód w Polsce po prostu znaleźć, trudno znaleźć za granicą również. Jak wiadomo, jest to Ford Mondeo, samochód, który często trafia do flot, jest jeżdżony 2-3 lata, robi tam 200-250 tysięcy kilometrów, jest serwisowany w ASO, później idzie w trzecie, drugie ręce, czwarte. Tej historii już po prostu nie mamy, ale mówię, każdy ma wybór. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, specjaliści mogliby, mówię o tych specjalistach internetowych, śmiało powiedzieć, że auto ma przebiegu nie 356, a 186. Jako ciekawostkę dodam, była taka sytuacja, że jeszcze zanim ja ten samochód kupiłem, w ogóle zanim dostałem ofertę na ten samochód, Niemiec, który tym autem jeździł, do mojego znajomego do komisu ten samochód wstawił. Zanim go jeszcze wyrejestrował, żeby zobaczyć, jakie będzie zainteresowanie. Było akurat w tym momencie kilku Polaków, którzy patrzą, Titanium S, fajnie, pokaż książkę. No niestety ASO Forda do końca, to dziękuję, bo tutaj już z tym samochodem nic nie zrobimy. Ale na to speców w Polsce również nie brakuje, jakby jeszcze parę dni postał, na pewno ktoś by się skusił. 3 miesiące temu u mnie był klient, który oglądał taki samochód gdzieś koło Piły, nie pamiętam, gdzieś w Wielkopolsce, w każdym razie z 12 roku. Na liczniku coś koło 220, też już nie będę kłamał, na pewno coś koło 200. Ostatni serwis w ASO ponad 400. Ale niestety, każdy ma swój rozum. Czy 35 tysięcy rocznie na diesla to jest dużo, czy mało? Nie wiem, nie mi to oceniać. Ja wiem, że to jest normatywny przebieg dla tego samochodu. Sam robię swoim samochodem benzynowym 25 tysięcy rocznie, mało co jeżdżąc. Jeżeli kogoś samochód zainteresował, dane kontaktowe, numer telefonu, strona na Facebooku.
Jeżeli kogoś nie zainteresował, szuka podobnego w tych pieniądzach, bo tutaj trzeba powiedzieć, że rozmawiamy o bardzo małych pieniądzach jak na Titanium S, no to na pewno ktoś w Ostrowi Mazowieckiej, czy w Płocku, czy w Gnieźnie zaradzi i może uda się w tych pieniążkach znaleźć samochód z przebiegiem poniżej 200 tysięcy. Trzymajcie się, na razie, cześć.